Wypierdalaj. O!
By autem nie pękło.
O! Z buta wjeżdż.
Kurwa, podwójne ściany.
<laughs> Autem podjedź.
Proszę tu podjechać samochodem.
Podjedźmy auto. Już.
No ja pierdolę.
No wypadł stąd, kurwa. Gniady!
Chyba że jeszcze jedno, pójdzie ze dwie, pójdą wszystkie czwórki, ja wam mówię.
No.
Oby się opłacało.
Proszę mnie nie pchać.
Ja będę później, nara.
To co, wyjeźdź tym autem, znowu trzeba ten beton ładować chyba.
No. Ale na środku pewnie będzie.
Ja mówiłem, żeby od góry bić, to nie.
User disconnected from your channel.
Nie gadaj.
Łup, łup, jebiem, a to łup, łup.
Proszę odejść. Jebem na to, jebem, jebem, jebem na to.
O, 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 o!
A o, o, o. O, jaki jebło.
Pierdolne.
Kurwa, znowu auto.
Jest! Drzwi rozwaliło!
Czekaj, ja podjadę.
Dawaj samochód.
Podjeżdżaj, podjeżdżaj!
Ja podjadę.
Ale podplanciłem. Nie no, kredka. Twój plan był the best, nie?
Proszę tu podjechać.
Dawaj, pan.
Parkuj gniady!
<laughs> Gniady. Kurwa jaki.
Dajcie mi.
Łocie panie, ile kamienia, ile bursztyn.
Ile kamienia!
No kamień kamieniem, gdzie jest reszta?
Ej, ja leciał po jeszcze jedną.
Ale gdzie?
No leć.
No na drzwi.
Dobra, ja tepam po C4 jedną.
Bierzcie te itemy.
O weźcie, suńcie pizdy, no.
To weź te itemy do bazy. Ten kamień
Czekaj,
No właśnie
tutaj.
przeskanujmy, przeskanujmy.
biorę, ja mam full EQ.
Weź ten kamień, jak tepasz.
No ja już jestem w bazie jakby.
Przeskanujmy to.
Wezmę dwie.
Jedną została.
A, to wezmę jedną.
Tu będzie wejście chyba, czekaj.
Wyłączcie żeż to! Kredka!
A co? A!
Tu jest wejście, nie, w te drzwi się nie opłaci rąbać. To jest fake baza.
Co ty gadasz?
To nie jest fake baza.
Fake baza, wam mówię. Tu jest zwykłe drzwi są, no zobaczcie sobie od frontu.
Dobra, zaraz mnie nie otepniesz.
To musi być podwójne jakoś coś.
A gdzie ty patrzyłeś, że jest wejście?
No z przodu masz wejście tam, nie? I tu masz, patrz, tu masz wejście do tego i później masz w lewo ścianę zwykłą i tyle.
No dobra, ale gdzie jest totem?
Tego to ja nie powiem ci. Trzeba zobaczyć na młotku, jak obejmuje działka.
No to zobacz.
Jaka działka w ogóle jest?
Dobra, kredka tepnij.
Ona jest idealnie zbudowana na całym kwadracie.
Kredka tepnij.
Poczekaj, patrzę, jak co jest zbudowane.
Okej.
Potem tu nie będzie, totem będzie z drugiej strony.
Dobra, to Nio tepnij.
To jak?
Jebamy jeszcze ten beton? Nie, no bo tu kurwa nic nie zrobimy.
Nie zrobimy betonu.
A z góry raz.
Nie, na beton stoi na betonie musi być.
No jedynie co można, to te drzwi jeszcze jebnąć.
No i tyle.
Jestem.
Chociaż wątpię, żeby tam były itemy.
Poczekaj.
Chodź tu.
Gdzie?
Rąbię to jest... Czekaj, daj.
A nie, no nie, nie, bo tu będzie jedna ściana.
A górę jakby wyładować?
To jest sam początek.
Czekaj.
No jest.
Ale nie wejdziemy tam do góry jak coś.
Gdzie wziąć? Na drzwi?
Daj mi, ja zaplanczę.
No na drzwi to podłóż tutaj.
A ja jestem na drzwi, ja jestem tam.
Ale kurwa.
Tutaj?
Nie, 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 pokaż to. Nie tak.
Rozbrój.
Tutaj w beton by trzeba chyba.
Poczekaj, poczekaj, ja to zrobię.
W beton to gówno da, trzeba mieć dwie przynajmniej, żeby w beton.
I samu jedną na beton dawał.
Żeby beton rozjebało.
I rozpierdalał.
Proszę odejść.
No dokładnie. No co i ta się nas zabije.
Odsuńcie się.
To sobie odejdę tutaj.
Patrz, beton.
Wyjście do góry, brawo.
Oj.
Zabudowane.
Dobrze?
Kurwa.
Gadałem. Tu jest wejście.
Do dupy.
No kurwa nie.
I po C4. Pilnuje ktoś samochodu?
Co za...
Zbyt, zbyt pochopnie, kurwa.
Ja mówiłem, że to nic nie będzie, to byście się uparli jeszcze na tym jedno.
Ty gdzie samochód? A tu jest, Jezu. Przestraszyłem się.
Dobra, ile brakuje do następnej C4?
Tłuszcz, bursztyny.
Już.
Dobra, daj kierować. No to chuj, no. Jedziemy dropać.
No, no to gówno nie rajdzik, czyli co, kwiatek se stoi, a my jedziemy dropić.
Dokładnie.
Kurwa, no.
Taka baza ładna, żeby nic nie było.
No to...
Fake baza.
Ale poczekaj, jak to wygląda?
No zobacz jeszcze.
Tam jest jeszcze jeden poziom, tam jeszcze u góry coś będzie.
Ej, teraz to robię tak, że
Czy to ta baza jest zbyt piękna, żeby nic w niej nie było.
A ten poziom jest zabudowany, to na pewno u góry to jest wszystko.
Czekaj, to jest podsuch.
Mówiłem, żeby ładować od góry.
Dobra, jebać.
No to zrobimy i poprawimy, nie do końca.
Czekaj, każdy pisze, kupię tłuszcz, bursztyny, wszystko.
to ci dobrego jazdu.
Dobra, no to ja wyłączam nagrywanie i kończę. Dziękuję. I do widzenia.